No ale no, ej. No to, że zmieniłem się w piaskowego potwora, nie oznacza od razu, że musisz uciekać przede mną.
Powinieneś rozważyć, nie wiem, pójście jej tropem?
I tak, musimy ją gonić. Gdy już ją tylko dorwiemy, ona jeszcze narzuca jakimiś tam...
Kiedy masz zamiar zacząć pogoń? A może chcesz, żeby twój wróg uciekł?
Rzuca w nas jeszcze takimi sztyletami i zawsze gdy będziemy tutaj iść, to będzie ona próbowała uciec, więc musimy użyć spowolnienia czasu i zadać jej jak najszybciej obrażenia łańcuchem.
Z ciebie książę. Idź do niej, ukaż ją!
Tak jest. Teraz y, oczywiście zgadzamy się z Mrocznym Księciem. I za każdym razem tutaj będą nam się pojawiać e, przeciwnicy, żeby móc zdobyć piasek jakikolwiek. O, już, już myślałem, no nawet gra nas tam podpowiada, żeby tutaj spowolnić upływ czasu, bo inaczej by ona zwiała. I za dużo byśmy tutaj nie zrobili. E, no ten etap, jak można się domyśleć, jest e, prosty. A gdyby książę mógł od razu tutaj wyskoczyć, tylko nie musi oczywiście na początek e, jeszcze tam wskakiwać do góry. No ale dobra, niech mu będzie. Może ja coś źle robię? Okej, kolejne spowolnienie. I zadajemy jej kolejne obrażenia. Oczywiście możemy to zadawać do pewnego momentu ustalonego. Zwykle jej punkty zdrowia dochodzą do tego samego miejsca, gdy zwykle za każdym razem, gdy z nią walczymy. To jest trochę określone, do którego momentu. Ale spowolnienie tutaj się bardzo przyda, bo gdybyśmy próbowali zaatakować ją bez niego i co się dzieje z F P S-ami nagle, to by ona uciekła. Więc to jest to bardzo ważne. F P S-y. Co się dzieje? O nie. Co się dzieje, gro? O, okej, wróciła do normalności. Ups. No właśnie. Nawet nie zdążyłem ją uderzyć. Jeszcze ktoś się tam ze mnie śmieje. Nie.
O, pudło! A, pudło tak bardzo. Więc jak sami widzicie, tutaj jest ważne to spowolnienie. Bo inaczej zbyt dużo tutaj nie zrobimy. I ostateczne siłowanie.
O, tracisz czas. Wezyr już zaczął przekształcać kobiety, które uwięziłam. Najwyżej nieco odwleczesz to, co nieuniknione.
Gdybym tylko dostawał piasek za każdym razem, gdy to słyszę. O, a jednak dostaję.
Kobiety są wolne, idą w bezpieczne miejsce. Dobrze zrobiłeś, wracając. Książę? Jesteś jednym z nich?
Nie, Fara! To nie jest tak, jak wygląda!
O nie.
Jesteś bestią piasków! Kłamałeś cały czas!
Nie! Zostałem skażony przez piaski, to prawda. Ale mój umysł i serce należą do mnie. Proszę, uwierz mi!
Trzymaj się z daleka!
Czy następnym razem mam rozpocząć opowieść od tego miejsca?
No to nie fajnie. Fara zobaczyła to, co nie powinna zobaczyć. To, czego książę się obawiał. Jednak musiało do tego dojść prędzej czy później.
A jednak jej skłamałeś.
Nie, ja tylko...
Tak.
Nie zrozumiałaby. O czym ja myślałem.
I chyba co do niej.
Biedny książę. Jego alter ego zostało odkryte i Fara była bardzo poruszona tym, co widziała. Może powinien był zachowywać się uczciwie od początku. Zbyt późno zrozumiał, że milczenie było błędem.
I to właśnie na to wygląda, przyniesie nam dosyć sporo konsekwencji. Co oczywiście będzie niedobre dla nas. Coraz więcej konsekwencji tego, co robi książę. Coraz więcej. Za każdym razem coraz, coraz gorzej i gorzej wychodzi nam to wszystko. E, piaseczki. I wy chodźcie do słoneczka. Chodźcie na światełko. Na światełku zbyt dużo nie zrobicie. Oczywiście z łańcuchem też można robić różne kombinacje. Można też go trochę podkręcić w taki sposób. I zrobić podwójne zabójstwo. W każdym razie stąd mogę już uciekać. Gdziekolwiek tylko mogę. No to wygląda, że tam muszę iść.
Znajdźmy może Farę. Może uda nam się z jakoś z nią jeszcze porozmawiać czy coś. Chociaż to jest wątpliwe tak bardzo. Bo po tym, co zobaczyła i po tym, co nam powiedziała, to... To jest niefajne. Gdzie jest jakaś woda? Gdzie ona jest? W tej sytuacji bardzo by się nam teraz przydała. W tej sytuacji też takiej, że za chwilę umrzemy. Ale dobra, tu jest jakiś przeciwnik, który zapewne da mi jakiekolwiek piaski. Dziękuję bardzo. No chodź. Was dawno nie widziałem. O, co tutaj nam się zrobi? A, ty przyjdziesz? Okej. Przyzwałem na to wygląda potwory. No genialnie. Z mojej strony. I tu chyba nie ma za bardzo osłon. Chociaż tutaj jest trochę światła. A, dobra. Gdzie się przejście otwiera? A tam, okej. W takim razie jak najszybciej tam biegniemy. I potrzebuję wody, tak bardzo. Aha. A to wygląda, że jeszcze jej nie, nie dostanę zbyt prędko. Poczekają mnie kolejni przeciwnicy.
Fara, poczekaj!
O! Szybko! Książę, rozbijaj to! Gonić ją! Może uda nam się jeszcze z nią jakoś zagadać, czy coś? O, woda. Hmm. Gdzie ona jest? Wow. Gdzie ona mogła pójść? To jest...
Czy mam kontynuować historię od tego miejsca, jeśli nie miałbyś czasu?
To jest zastanawiające. My tutaj będziemy robić...
Książę oczyścił się w wodach fontanny. Pomimo że wrócił do swego normalnego ciała, nie można było powiedzieć tego samego o jego umyśle.
Hmm.
My tutaj będziemy robić różne szalone rzeczy. No, nie, no Fara. Jakoś w ogóle z znanych powodów jakoś to ominęło. Bo tu nie ma żadnego innego przejścia. Widzieliśmy, jak tutaj wchodziła i jej nie ma. No to jest magia. No ale dobra. Niech będzie. Nie będę tutaj sprzeczać się z tym wszystkim. Skoro tak ma być. Okej. Tutaj do góry jak gdzieś się było. Była dźwignia, dzięki której możemy już e, zabrać tą wielką platformę. Książę ma siłę, na to wygląda, bardzo sporą. No dociągnij to tutaj, dociągnij. I do góry. Mm, do góry? Do góry. I jeszcze wyżej. Tam jest przeciwnik, którego mogę w taki oto sposób ominąć. Skoczyć tu i za chwilę zrobić podwójne zabójstwo. E, kamera mi trochę przeszkadza. Ale okej. No, niestety nie możemy tak pięknie tego zobaczyć. Przez tą kamerę niestety, ale okej, niech będzie. Co to mi daje? Hm. Po prostu mi drzwi otwiera. I tam jest przeciwnik, który na całe szczęście nas jeszcze nie zobaczył, więc będę mógł go chyba szybko załatwić. Jak każdego. Pięknie. Niczego się nie spodziewał. I teraz mnie zastanawia, jak, jak przeszła przez to wszystko Fara.
Czy nie widzisz? Zmienił się tylko mój wygląd, nic więcej!
Czemu miałabym ci wierzyć? Wszystko, co robisz, przeczy twym słowom. Widziałam, jaki głód walki czujesz. Jaką przyjemność sprawia ci zabijanie. To całe twoje gadanie o krwawej zemście. Ta pogarda dla własnego ludu. Słyszałeś kobiety w haremie tak samo jak ja, ale się od nich odwróciłeś.
Ale wróciłem! Wróciłem! Po ciebie.
Tylko nosisz tytuł księcia. Idź odzyskać swój tron. Ale wiedz jedno. Pójdziesz tam sam.
Nieźle sobie radzisz z kobietami. Te, których nie zabijasz, nie mogą się od ciebie uwolnić.
No to na to wygląda, że tutaj się kończy współpraca z Farą. Współpraca z księciem też, bo umarł. Ale dobra, nieważne.
No, jak sami widzicie, Farze się oczywiście nie podoba to, co książę robi, to, co, jak się zachowy-, zachowuje wobec swoich ludzi i to, że tak bardzo pragnie tylko zemsty i walki. To oczywiście według niej przeczy wszystkiemu, co teraz książę próbował jej powiedzieć. A wy mnie tutaj nie, nie rozśmieszajcie. Książę, tutaj, tutaj jest przejście. Yy. Okej, ty mnie za-, nie zauważyłeś. Bardzo się z tego cieszę. Hmm. Okej. Ty też mnie nie zauważyłeś. Ale ty już tak. No okej. Odbiorę ci... Aha. Nie odbiorę ci mieczyka, bo nie. A może teraz? E, nie? Dziwne. No ale okej.
Ty wojownikiem?
Okay. Cicho mi tam, ty. Wredna istoto, która tylko mi tutaj przeszkadza. Przez całą grę. Twoje pomocy są beznadziejne. O, o. Kolejna brama.
W młodości często wałęsałem się po alejkach w górnym mieście. Spędzałem godziny przetaczając się i skacząc, wyobrażając sobie najróżniejsze rodzaje stworzeń. Dachy i przejścia były dla mnie tajnymi przejściami do innych światów. Ale teraz wszystko się zmieniło. Kolory uleciały, a odgłosy życia zastąpiła ciężka cisza. Wszystko jest mroczne i gorzkie.
Yy, nie ten guzik. Ale dobra, nieważne. Tam są ptaki. Okej. Nie widzicie mnie? Nie widzicie mnie. Nie widzicie mnie. Książę, książę. Zrób tak, żeby cię nie widzieli. Chcę zaatakować tego cwaniaczka. Chcę... Aha. Widzę, że nie, nie współpracuje ze mną za bardzo. A mogłoby się to już zakończyć. Hmm. Tutaj to wygląda, jakby było podwójne zabójstwo.
I chyba takowe tutaj ma być. O właśnie. Zostanie tylko tamten. Nie, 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 nie. Ty jesteś za blisko tego portalu, więc y, musisz umrzeć jak, jak najszybciej, żebyś mi tutaj, no właśnie, więcej armii nie przywołał. Żebyś mi tutaj problemów żadnych nie robił. Co ten... Co on znowu tam próbował powiedzieć? Ech. Moc wichrów piasku. No czyli, no wiadomo. To też e, moc znana z duszy wojownika. Czyli jeśli będziemy okrążeni, to możemy oczywiście wszystkich przeciwników dookoła odrzucić od nas. I będzie jeszcze chyba potężniejsza wersja na pewno. Z tego co kojarzę. Dobra, tu widzę już y, jakąś skrzynkę, którą zapewne będę mógł y, jakoś gdzieś wykorzystać, więc y, wezmę już ją od razu. I tak się składa, już tutaj będę musiał ją wykorzystać. No okej. O. Zielono się zaczyna robić.
Pałac jest już blisko. Może byśmy w końcu wyruszyli.
Książę musiał wreszcie zaakceptować fakt, że Fara była dla niego stracona i że tylko on był za to odpowiedzialny. Gdyby nie krył przed nią prawdy, okazał więcej współczucia. Czy następnym razem mam wtedy być może wydarzenia potoczyłyby się inaczej.
Rozpocząć opowieść od tego miejsca?
Ale teraz było już po prostu za późno. Pomimo tego, albo może właśnie z tego powodu, książę odczuwał niezwykły ciężar poprzednich słów i czynów Fara. Zmieniły go, powoli wypierając mroczne potrzeby jego bezlitosnego alter ego.
No właśnie. Książę zaczął się zmieniać. <laughs> Ale nie w sensie takim, że nie robi takich głupowych skoków i różnych innych rzeczy. No tylko chodzi o zachowanie. I to właśnie przez Farę, no tu, którą jest teraz będziemy mieli Problem. Aha. No dobra. Nie udało się. Bo się odwrócił cwaniaczek. Ale nikogo więcej już tutaj nie ma. Więc okej. Nie jest aż tak źle.
Byłeś dość cicho. Co ci chodzi po głowie?
Może ona ma rację.
Gdzie podział się książę, którego znałem? Jesteś zaprawionym w bojach wojownikiem. Przestań być taki sentymentalny, to nie pasuje do ciebie.
Gdyby tylko było coś, co mógłbym od siebie odepchnąć albo zignorować, uczyniłbym to.
Musisz spróbować. To, co cię czeka, będzie największym wyzwaniem, przed jakim kiedykolwiek stanąłeś.
Hmm. Tutaj nie ma żadnych... Żadnych tutaj portali ani nic. Żadnych bram, więc mogę się z wami pobić z chęcią. To czemu... Aha. <laughs> Mieczyk yy, przestał istnieć. O, tu jest coś. Tu jest mieczyk. Okej, dzięki. Yy. Okej, niech będzie. Spowolnimy trochę czas. I walkę ułatwimy. Dwóch na raz? Tak jest. Pięknie. A to co nam daje?